Jamendo dot com.
No siemanko, z tej strony Sylwek, witam was w nowej serii z gry Resident Evil dwa. Jest to odnowiona część Residenta dwa na P S X-a. Może trochę opowiem o niej. Jest to gra z gatunku survival horror, która jest kontynuacją przeboju wydanego wcześniej na konsolę PlayStation. Ze sequel również odpowiada japońskie studio Capcom, które wydało grę na kilka platform PlayStation, Game kropka com, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Dreamcast, GameCube, a także komputery osobiste. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powstał remake na PlayStation cztery, Xbox One i P C ta. Jeśli chodzi o fabułę, akcja gry toczy się dwa miesiące po wydarzeniach z pierwszej części gry Resident Evil w północno-zachodniej amerykańskiej społeczności Raccoon City. Niemal wszyscy jego obywatele zostali przekształceni w zombie w wyniku epidemii wirusa T, nowego rodzaju broni biologicznej potajemnie opracowanej przez firmę farmaceutu-, farmaceutyczną Umbrella. Dwoma bohaterami gry są Leon S. Kennedy, młody oficer policji odbywający pierwszy dzień w pracy, oraz Claire Redfield, studentka szukająca swego brata Chrisa. Po przybyciu do miasta Leon i Claire trafiają do Departamentu Policji w Raccoon, szukając ochrony przed zmutowaną ludzkością. Tam dowiadują się, że większość policjantów została zabita, a Chris wyjechał z miasta w celu zbadania siedziby Umbrella w Europie. No i dobra, dalej wam nie będę tego opowiadał wszystkiego. Gra jest z roku bodajże dziewięćdziesiątego ósmego. Jak widzicie tu poniżej. Jeszcze się przy-, dokładnie przekonam, czy to dziewięćdziesiąty ósmy rok był. Tak, to był styczeń, kiedy wyszła, e, ta wersja gry na PlayStation jeden, z dwudziestego pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jeśli chodzi o, e, ten remake, on powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwa lata temu, dwudziestego piątego stycznia. Także dobra, nie będę przedłużał, zapraszam do gry. Wchodzimy sobie. Tak jest. Bierzemy teraz tak, historia, nowa gra i wybieramy. Mamy dwie postacie, albo Chrisa wcześniej wspomnianego, albo Claire Redfield. To co, zaczniemy sobie może od Chrisa, poziom standardowy i zaczynamy.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth into you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good. I need some sleep. Oh, shit! No. No. What do I do? What am I gonna do?
No one's around? That's weird.
No i dobra, zaczynamy. Gra na pewno na Xboxa, czy ta odnowiona wersja różni się od tej z P S X-a, ponieważ tutaj mamy dodaną nową lokację. Jest to stacja benzynowa i chciałbym też powiedzieć, że przeszedłem już tą grę. Tutaj możemy sobie wybrać stroje. Zobaczcie, mamy normalny strój albo alternatywne jakieś, hop, dla Leona. Tutaj mamy zwykły strój. Wybierzemy sobie może na początek ten zwykły, tak jak na początku on startuje w tej grze, jeśli zaczniecie w nią grać. O, ma właśnie taki strój, ponieważ on dopiero jedzie na ten komisariat, aby zostać y, policjantem. No i niestety y, spotykają go takie wydarzenia, tak? Dobra. Co na początek musimy zrobić? Eee, wejść tutaj sobie na tą stację benzynową, na pewno. Hop.
Hello? Anybody there? Hmm. Something's not right.
Dobra. Mamy za zadanie zbadać sklep. Widzimy mroczny klimat.
Uh, you all right?
No, mamy pierwszego żywego.
Don't move. I'll be back for you.
Dobra, wrócimy po ciebie, na pewno wrócimy.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
No i mamy pierwszego przeciwnika.
Freeze! I'll shoot!
Dobra.
You bastard.
Próbujemy go zabić. Strzałem w głowę. No. Cholera jasna. Trzy pestki zmarnowałem. Muszę zdobyć tutaj klucz. Tak jest. Mamy klucz. Jakiś stary klucz. Jeszcze zerkniemy sobie dokładnie, obejrzymy. Tak jest, jest to klucz do pomieszczenia magazynowego, który nam otwiera yy, magazyn. Ten zombie gdzieś tu się czai, właśnie jest.
Dobra, padł. Ale to nie znaczy, że umarł do końca. No i okej, tutaj musimy umieścić nasz klucz. Jak widzicie tutaj w, e, opcji ekwipunku z lewej strony mamy stan zdrowia. Na tą chwilę jest dobry. Możemy też sobie sprawdzać nasze akta. Hop, mamy pierwszą notatkę do funkcjonariusza Leona Kennedy'ego. W imieniu R P D przekazuję gratulacje w związku z ukończeniem szkolenia. Uzyskane przez pana wyniki są godne pochwały. Jesteśmy dumni, że dołączy pan do naszego zespołu. Proszę zgłosić się na szkolenie wpro-, wprowadzające na posterunek policji w Raccoon City w piątek dwudziestego piątego września o godzinie ósmej. Cieszymy się, że pan do nas dołączył. Komendant policji w Raccoon Brian Irons. No i tak to wygląda, widzicie. Dobra, uciekamy ze sklepu. O, tu już widzimy, zombiaki się przedostały.
What the?
Cholera jasna.
Don't shoot!
Get down!
No i mamy Claire, która będzie nam towarzyszyć w
You all right?
Yeah, I think so.
rezydencie.
Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit. What
Come on! Get in! Hold on.
the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
No i w takim sposobem wjeżdżamy do miasta opanowanego przez zombie. Tutaj właśnie wszystko się zacznie. Prawdziwa pandemia. Może to sobie przewinę.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Oh my God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here.
More like running.
Yeah, good call.
Leon, you gotta back up! What the?
Holy shit. There, get out. Get out now! Hold on! Whoa! Oh no. Claire!
No i widzimy, Claire jest po jednej stronie, a Leon po drugiej.
Claire, you okay?
Yeah!
W wyniku wybuchu samochodu.
I'm all right! How about you?
Będą musieli się odnaleźć.
Can't stay here, it's not safe!
Go on ahead! I'll meet you at the station!
I'll be there!
Tak jest. Trzeba uciekać na komisariat. Okej.
This is out of control.
Z tą hordą zombiaków nie ma co walczyć. Należy ich wymijać.
One są tu dość powolne. Dobra, zdołaliśmy im uciec.
Shit. It's everybody. They've all turned.
Tak jest, wszyscy się przemienili. Jakaś masakra, nie? Dla takiego gościa, który przyjeżdża i coś takiego go spotyka.
There it is. The station.
Dobra, mamy posterunek policji. Teraz tak. Mamy zombiaka, nie ruszamy go. No i widzicie, udało mi się dobiec bezpiecznie. Najważniejsze jest tutaj, aby nie marnować amunicji. W późniejszych etapach może nam się ona przydać. Dobra, mamy mapkę. Ekran mapy pokazuje nie tylko bieżącą lokalizację i otoczenie, ale również ciekawe miejsca i przedmioty znalezione, ale nie zebrane przez gracza. Dobra, jeżeli mamy jakiś yy, nieznaleziony przedmiot, te pole tutaj będzie nam się świecić na czerwono. Jeśli nie ma żadnego przedmiotu lub wszystko znaleźliśmy, będzie to właśnie taki niebieski kolorek. Dobra, nic tu nie ma do zebrania na pewno, także wchodzimy sobie na komisariat, proszę bardzo. Pamiętamy tą pierwszą część Residenta na P S X-a, mianowicie to, znaczy chodzi mi nie o to nieodnowioną, nie z dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Hello? Is anybody here?
Dobra, nikt nas nie słyszy. Co my tu mamy? Spray leczniczy, gdzieś za nami jest i amunicja do pistoletu. Dobra, jest amunicja. Tutaj ten kluczyk do magazynu możemy sobie już wyrzucić, bo nam się do niczego nie przyda. No i mamy spray leczniczy. Tak jest, który regeneruje nam sto procent życia. Tutaj jak widzicie mamy maszynę do pisania. Dzięki tej maszynie możemy zapisywać nasz stan gry. Dobra. No i komputerek. Wchodzimy sobie, zobaczymy o co tu chodzi.
There has to be someone here. Not good.
Ktoś walczy z zombiakami. Jakiś policjant.
David! Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Send reinforcements! East hallway! I gotta find that guy.
No i dobra, musimy znaleźć tego gościa. E, dokładnie dojść tutaj do... To jest tutaj stróżówki, tak? Do stróżówki. Przeszukam sobie jeszcze to miejsce. Tutaj mamy skrzynię, możemy przechowywać w niej e, różne rzeczy z ekwipunku, ponieważ ekwipunek też jest ograniczony o e, ile miejsc? osiem miejsc. Z czasem będziemy znajdywać sobie dodatkowe kieszenie. No i dobra, przeszukam sobie jeszcze. E, tutaj chyba jest potrzebny nóż. Przeszukam sobie jeszcze komisariat, może znajdę coś ciekawego. Tutaj mamy kolejną zagadkę z jakimiś medalionami. Dobra. Co my tu mamy? Skrzynkę, maszynę do pisania, to rzeźba. Dobra, pójdziemy jeszcze sobie na górę. Okej, jesteśmy na górze. Tutaj. Tutaj również jakaś zagadka. Dobra, widzicie, dużo takich jest wprowadzonych zagadek do tej gry. Tak samo bardzo dużo pokoi. Co my tu mamy? Amunicję. Bierzemy jedenaście sztuk. Przeładujemy sobie nasz pistolet. A co to jest za pistolet dokładnie? Matilda, tak? Okej. Została nam jeszcze druga strona do zbadania. Zobaczmy, czy jest tu coś ciekawego. Chyba nic. Tutaj mamy jakiś posąg. No okej. Dobra, czyli co? Musimy iść tam do stróżówki. Schodzimy na dół. I stróżówka dokładnie będzie tutaj, po tej stronie. Okej. Czyli mamy tutaj zejść, tak? Gdzie jest napis keep out. Nie wchodzić. O, coś się zepsuło, ale jest przejście. Dobra. Dziękuję za pierwszą, za pierwszy odcinek. Resztę zobaczycie w kolejnym odcinku. Ja się z wami teraz żegnam. Zostawiacie lajka, subskrypcję, bo naprawdę będzie to ciekawa seria. No i co? I na razie, do zobaczenia, hej.